Hola, buenas a todos, me llamo Dennise, esta es mi pareja Miguel, soy de Cuba, soy bailarina i psicóloga. Witam wszystkich, jestem Dennise Guzman z Kuby, jestem tancerką, instruktorem tańca, psychologiem i to jest Michał, mój partner. Będziemy Was uczyć salsy kubańską. Pierwsza lekcja, technika, kroki podstawowe. Na początku, co jest ważne? Dla Kubańczyków uziemienie, czyli kontakt z podłożem, poczuć po prostu pod stopami grunt. Kolana są lekko ugięte, to jest bardzo ważne, żeby czuć, że ciężar ciała po prostu idzie w dół. I tak będziemy tańczyć cały czas, to będę to powtarzać. Po prostu kolana lekko ugięte, ciężar ciała w dół, relaksowana sylwetka, wyprostowana, ale luźna, swobodna, to jest bardzo ważne. I pierwszy krok w miejscu. Zaczynam, umawiamy się, że zaczynam od prawej nogi, czyli akcentuję prawą i później idę lewą i później idę prawą. I będę po prostu taką falę robić między lewą stroną a prawą stroną. Zaczynam. Pa, pa. I to samo, co robią nogi, robią biodra. Falowanie tak naprawdę jest w biodrach, tylko mam bardzo dobry kontakt z gruntem. To jest bardzo ważne, żeby cały czas czuć, że ciężar ciała spada w dół. I rosnę od środka w górę, czyli moja sylwetka jest wyprostowana od pępka w górę, a od pępka w dół idę w dół, zgięte kolana, miękko. I teraz jak to wygląda naturalnie już do muzyki. Akcentuję pierwszy raz, pam, pa, pam, pam, pa i później jest druga strona. Raz jest na lewej akcent, raz jest na prawej. Pam, pam, pa, pam, pam, pa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I to jest krok w miejscu. I on będzie potrzebny do różnych przemieszczeń, ale przede wszystkim, żeby złapać rytm w muzyce. I kiedy tak faluję, to też ważne jest już, żeby zostało to z nami, ruch w biodrach. Biodra robią ósemkę, czyli taki znak nieskończoności. Taki soczysty znak, przechodząc przez środek ciała, biodro lekko do przodu, w bok, do tyłu, przechodzi przez centrum i już drugie biodro, przód, bok, tył. I tak cały czas. Ja teraz go troszeczkę przerysowuję, żebyście mogli go dobrze zrobić. A później jak robię krok, pa, pam, pam, pa, to on już jest. I on będzie nam towarzyszyć cały czas podczas tańczenia salsy. A, pam, pam, pa, pam, pam, pa. I kontakt z podłogą. I rosnę od środku do góry. Pa, pa, pa. Wyprostowana sylwetka.
Teraz pokazujemy ten sam krok tyłem. Więc się odwracam do Was i wygląda to tak. Zaczynam. Pam, pam, a, pam, pam, a, a. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz będzie akcent na lewej i raz akcent będzie na prawej nodze. Cały czas ósemka w biodrach, kontakt z ziemią, rosnę w środku, do góry, wyprostowana, ale cały czas zgięte kolana, miękkie, elastyczne, swobodne ciało, swobodna sylwetka. Pokażemy, jak to wygląda w parze. Teraz jak się trzymamy. Tutaj mężczyzna prowadzi, to jest bardzo ważne. Więc teraz tak, moja dłoń jest tutaj, tak jak prawie jak przy tańcach klasycznych. Teraz dłoń mężczyzny powinna być na początku naszej nauki tu, czyli przy łopatce. To jest taki ster. Później ze stopniem zaawansowania może wędrować niżej, bo to nadaje większego luzu, smaku i tak dalej. Na początku tutaj będzie Wam łatwiej. A druga ręka tak mniej więcej tak samo, żeby była przestrzeń między łokciem a ciałem i lekko zamknięte dłonie, nigdy za sztywno, nigdy za mocno. Zazwyczaj w ogóle ta rama jest dosyć luźna, jest taka elastyczna, konkretna, ale luźna. Cały czas jest duża swoboda. No i przestrzeń między nami. Czasem ta przestrzeń będzie mniejsza, czasem się będziemy się oddalać na zasadzie takiej sprężynki. Czyli ja cały czas mam dłoń tutaj lub tu, a mężczyzna na mojej łopatce. Salsa kubańska jest tańcem, nie wiem, jak to nazwać, męskim, może tak powiem. <laughs> Więc mężczyzna prowadzi, czyli on zaczyna od swojej prawej strony. Pa, pam, pam, pa, pam, pam, pa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pam, pam, pa, pam, pam, pa. I cały czas falujemy w biodrach, cały czas jest miękka, sylwetka luźna, ale wyprostowana, tak swobodnie. I pokażemy, jak to wygląda ze wszystkich stron. Pam, pam, pa, pam, pam, pa. I pam, pam, pa. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I to jest całość. A teraz zatańczymy do muzyki. I jak w tańcach kubańskich jest, mężczyzna zaczyna od swojej prawej nogi. Możemy się przemieszczać do przodu i do tyłu tym krokiem.
I po kole.